Program Czyste Powietrze umożliwia otrzymanie dotacji na ocieplenie budynku, wymianę kopciuchów, modernizację instalacji grzewczych, zakup pomp ciepła, wymianę okien i drzwi, czy też montaż instalacji fotowoltaicznej. Wszystko po to, żebyśmy mogli skuteczniej walczyć ze smogiem, oddychać czystym powietrzem, płacić niższe rachunki za ogrzewanie, a przy okazji wspierali rozwój lokalnych firm. Kto może otrzymać dotacje? O dofinansowanie mogą występować osoby fizyczne, których roczny dochód nie przekracza 135 tysięcy złotych, będące właścicielami lub współwłaścicielami budynków jednorodzinnych lub lokali mieszkalnych wydzielonych w budynkach jednorodzinnych, posiadających wyodrębnioną księgę wieczystą. Jakie są kwoty dofinansowania? Podstawowy poziom to 66 tysięcy złotych. Podwyższony 99 tysięcy złotych, a najwyższy poziom dofinansowania za kompleksową termomodernizację to kwota do 135 tysięcy złotych. Składanie wniosków odbywa się za pomocą serwisu gov.pl przy pomocy systemu generatora wniosków GWD. Należy wypełnić wniosek i podpisać kwalifikowanym podpisem elektronicznym lub profilem zaufanym. W Gminnym Punkcie Konsultacyjno-Informacyjnym. Lista punktów dostępna jest na stronie czystepowietrze.gov.pl w zakładce Partnerzy. Za pośrednictwem banku, który przystąpił do programu Czyste Powietrze. Wszystkie wnioski rozpatrywane są przez Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Ważne! Od 22 kwietnia, aby uzyskać dofinansowanie na pompę ciepła, kotły zgazowujące drewno oraz kotły na pelet o podwyższonym standardzie, należy sprawdzić, czy dane urządzenie jest wpisane na listę zielonych urządzeń i materiałów. Z wykazem można zapoznać się na stronie Instytutu Ochrony Środowiska. lista-zoom.ios.edu.pl.